Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus i Maryja Zawsze Dziewica. Polecam Panu Bogu wszystkie osoby, które będą oglądały ten odcinek na moim kanale. Oraz mam nadzieję i wierzę w to głęboko, że słowa, które będę wypowiadał, będą słowami podyktowanymi przez Ducha Świętego ku chwale i na chwałę Pana Boga. Tak mi dopomóż, Panie Boże Wszechmogący, w imię Jezusa Chrystusa. Amen. Przed sobą mam Pismo Święte, które staram się czytać codziennie. Ale problem pojawia się wtedy, kiedy człowiek mimo szczerych chęci nie potrafi wypełnić tych przykazań i tego słowa, które zaleca nam Pan Jezus. Czyli kiedy czytając Pismo Święte czujemy, że chcemy się zmieniać, bo robimy to z pełną świadomością, że przychodzimy do Pana Boga, czytamy te karty historii, czytamy, jaki Jezus był, próbujemy Go naśladować, ale niestety w naszym codziennym życiu upadamy. I to jest właśnie problemem, kiedy chrześcijanin, człowiek, zwyczajny człowiek mający prawo do upadku, do grzechu, do bycia niemiłym, do bycia rozgniewanym, do bycia smutnym, do bycia zgorzkniałym, zostaje punktowany przez kogoś, kto może tak blisko Pana Boga nie jest. O czym tutaj mówię? Kiedy z całego serca starasz się być dobrym człowiekiem, kiedy naprawdę starasz się być uprzejmy, jesteś uprzejmy na co dzień w stosunku do wszystkich osób, które są wokół ciebie, to wszystko jest pięknie i ładnie, ale trud i cały problem pojawia się wtedy, kiedy wracasz do swojego własnego domu i we własnym gnieździe rodzinnym nie potrafisz być dobrym chrześcijaninem. Przychodzisz z pracy, jesteś sfrustrowany, jesteś sfrustrowana, jesteś zmęczony, jesteś zmęczona, jesteś niewyspana, jesteś poddenerwowana, jesteś roztrzęsiona, jesteś po prostu w złym nastroju, bo takie prawo ma każdy człowiek. Jesteś w złym nastroju ty czy ja. I kiedy po raz kolejny przychodzisz do domu i widzisz rozrzuconą bieliznę, rozrzucone skarpetki, niewyciągnięte pranie z bębna pralki, kiedy okna są pootwierane, kaloryfery są rozgrzane do czerwoności, kiedy śmieci nie są wyrzucone do śmietnika, kiedy wszystko to, o co w kółko prosisz swoich najbliższych, nie jest zrobione, dostajesz białej gorączki. I takie sytuacje ma każdy z nas. I kiedy otwieram Pismo Święte i czytam słowa Pisma Świętego, w których Piotr pyta Pana Jezusa: Panie, ile razy mam przebaczyć? 7 razy? A Pan Jezus odpowiada: nie mówię ci 7, ale 77 razy. To wtedy rozumiem, co oznacza miłość i co oznacza miłosierdzie w stosunku do naszych najbliższych.
I kiedyś nie rozumiałem różnicy między zauroczeniem, zakochaniem a miłością, a dzisiaj rozumiem to doskonale, bo tłumacząc to w najprostszy sposób, zauroczenie to taki podryk czy poderwanie się serca i wzroku w stosunku do innej osoby, która bardzo nam się nagle podoba i czujemy, że chcielibyśmy się do tej osoby zbliżyć, poznać ją bardziej. No i często jest tak, że to zauroczenie może być jednostronne lub dwustronne, które może się przerodzić w jakieś zakochanie z wzajemnością lub platoniczne, a potem, kiedy już wiadomo, że zaiskrzyło i para ma się ku sobie, no to wtedy możemy zaczynać mówić o tym, czy jest miłość, bo bycie zauroczonym i bycie zakochanym to jedno, a bycie i życie miłością to całkiem co innego. I właśnie to codzienne podnoszenie tych skarpetek, codzienne wyciąganie tego prania z bębna pralki, zamykanie okien, przyciszanie kaloryferów, czy wyrzucanie śmieci, o co w kółko, w kółko prosimy najbliższych i co się w ogóle nie zmienia, mimo naszych najszczerszych próśb i takich błagalnych próśb, to właśnie wtedy wydaje mi się, że Bóg pokazuje nam, w jaki sposób powinniśmy być dla siebie nawzajem miłosierni i czym jest miłość. Że nie powinniśmy szemrać, tylko powinniśmy wykonać te czynności lub ewentualnie porozmawiać i delikatnie zwrócić uwagę tym, którzy cały czas nie wykonują tych swoich właśnie obowiązków. Ja wiem, że to jest bardzo trudne, bo przytrafia się to też w moim życiu i kiedy człowiek nie potrafi już utrzymać nerwów na wodzy, no to wtedy dochodzi do kłótni, do sprzeczek, do niemiłych sytuacji, do gniewu, do takiej ponurej atmosfery w domu, której tak naprawdę nikt nie chce. Potem pojawia się gniew, złość, żal, rozgoryczenie. Potem przychodzi wieczór i człowiek tak kładzie się do łóżka w tym gniewie, w tej kłótni i nie mówi sobie przepraszam. Potem wychodzi do pracy, nie mówi sobie do widzenia, nie mówi sobie kocham cię, tylko cały czas ma w głowie ten bałagan i te wszystkie prośby, które nie zostały spełnione. I dlaczego o tym mówię? Ponieważ, jak to się mówi, w koło Macieju, w koło Macieju powtarzasz, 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 powtarzasz i nic kompletnie się w twoim życiu nie zmienia w tej płaszczyźnie. I kiedy otwierasz Pismo Święte i czytasz słowa, które mówi Jezus, przebacz 77 razy, równie dobrze mogłoby być powiedziane przebacz 777 razy lub jeszcze większa wartość, bo chodzi o to tylko w przenośni, że mamy przebaczać cały czas i być miłosierni. Nie oznacza to tego, żebyśmy nie upominali naszych bliskich albo nie uczyli naszych dzieci, czy nie dogadywali się w kwestii porządków, ale na wielu płaszczyznach właśnie, żebyśmy potrafili być cierpliwi. Często, często mi osobiście brakuje cierpliwości, łagodności, którą mam w stosunku do innych, a nie mam jej do tych, z którymi mieszkam i z którymi jestem na co dzień w mojej najbliższej rodzinie. Oczywiście to jest też zaczątek i powód do tego, że ktoś łatwo może nas zdyskredytować, może znaleźć jakiś punkt zahaczenia i powiedzieć: aha, taki jesteś chrześcijanin, tak się do mnie odzywasz, tak ze mną tutaj wojujesz. Skoro jesteś takim chrześcijaninem, to zrób to za mnie. Skoro jesteś chrześcijaninem, To dlaczego tak się zachowujesz? Dlaczego później idziesz do kościoła? Dlaczego później idziesz do spowiedzi? Dlaczego nie przepraszasz, a potem znowu to samo robisz? I to jest właśnie problem, że może nie problem, może po prostu ludzka natura, którą wszyscy mamy bardzo podobną, i chrześcijanie, i niechrześcijanie, i ludzie blisko Boga, i ludzie daleko Boga. Odnosząc się do całej tej sytuacji, do tych oskarżeń, do tego porównywania się, chcę zwrócić uwagę na to, że czytam Pismo Święte i słucham słów Pana Jezusa po to, żeby być lepszym każdego dnia. Mimo tego, że upadam, to mam świadomość tych upadków, boli mnie serce, boli mnie dusza, boli mnie sumienie. Zastanawiam się nad tym, dlaczego grzech ma nade mną większą kontrolę niż Słowo Boże, dlaczego grzech potrafi mnie pokonać, mimo tego, że słucham tego, co mówi Jezus. Dlaczego, skoro tak bardzo staram się być lepszy, jestem coraz gorszy, dlaczego? No chyba właśnie cały problem polega na tym, przepraszam, że używam słowa problem, może nie problem, ale cały trud, bo to jest chyba lepsze słowo, polega na tym, żeby cały czas nad sobą pracować i dawać świadectwo bycia dobrym chrześcijaninem, co nie jest takie łatwe, ale sam Jezus powiedział, że skoro mnie prześladowano, skoro ja zostałem zabity za nic, skoro ja zostałem ukrzyżowany za nic, skoro byłem nienawidzony za nic, za to, że głoszę miłość, to wy też będziecie przeżywali podobne rzeczy w swoim życiu. I tu nie chodzi o to, żeby szukać w samym sobie współczucia, czy użalać się nad sobą. Po prostu bycie chrześcijaninem nie jest łatwe i zawsze będzie to wiele od nas wymagało i wiele nas kosztowało, żebyśmy mogli być coraz lepsi jako chrześcijanie i żebyśmy mogli zauważać poprawę w naszym codziennym życiu, właśnie w tych naszych najbliższych kręgach. To będzie bardzo trudne, ale wierzę w to, że kontynuując przygodę z Pismem Świętym, będzie się to stawało też coraz lżejsze. Także wszystkiego dobrego i z Panem Bogiem.